Cześć, witajcie w kolejnym dniu magnetycznych przygód Pingwina Jarvis. Kolejny dzień serwisowy. Troszkę to zluzowało wszystko. Tam na blacie mam laptopa i tutaj dzisiaj dotarł do mnie Samsung Galaxy A42 5G. Klient zgłosił, że telefon się nie ładuje. Ja już sobie tutaj zerknąłem tak po części na tym stole jeszcze nie serwisowym. I okazuje się, że tutaj no, telefon ma praktycznie wytarte do zera to ten plastik w tym złączu, więc no, nie dziwota, że to tutaj nie ładuje, więc tutaj za chwileczkę bierzemy telefon. Musimy się do niego dostać, do środka. No i będziemy zamawiać część, czyli w zasadzie płytkę ładowania zapewne, aczkolwiek no najpierw muszę sobie tam uporządkować stół, żeby można było ten telefon rozłożyć i standardowo przygotować sobie do założenia tego złącza, tego flexa, żeby można było to w miarę szybko, sprawnie zrobić. Także myślę, że tutaj damy radę w miarę sprawnie to zrobić. No i co? Kolejny Samsung będzie tutaj na tapecie. Zabieramy się za działanie nad tym telefonem. Oczywiście jeszcze muszę tam chyba ten laptop złożyć, bo to nic z tego nie będzie, ale chwilowo mogę sobie go tutaj przełożyć, ponieważ telefon w poczekalni zajmie mniej miejsca, a ja będę miał pracę przygotowaną na dalsze działania z tym związane. Tak jak mówię, tutaj gołym okiem widać, że to złącze w tym Samsungu A42 5G jest zajechane, no i nie podlega dyskusji to, że trzeba go po prostu wymienić, a więc zabieram się do pracy na blat.